Siemanko, z tej strony GridTV, a dzisiaj zaprezentuję wam modyfikację Quicksand do Minecrafta jeden kropka siedem kropka cztery, jeden kropka sześć kropka cztery. Zapraszam. No i dobra, co dodaje ta modyfikacja? Od razu, jeżeli chcecie wiedzieć, co to jest, co to jest, zajrzyjcie lub kliknijcie w tej chwili w adnotacje, które wam się pojawią na skrzyni lub na twierdzy na górze i będziecie mogli sobie zobaczyć, co to jest za modyfikacja. A teraz wam zaprezentuję modyfikację Quicksand. Co dodaje modyfikacja? Modyfikacja dodaje Quicksand oraz Quicksand. Co to jest Quicksand? Pierwszy. To jest ruchomy piasek, który można znaleźć na pustyni. Jak widzicie, w nim się zapadamy i można zrobić z niego ciekawą pułapkę. Kolejnym piaskiem jest znowu Quicksand, który jest Quicksand pułapka. Idziecie sobie i bum. Zapadacie się po prostu. I tak, jeżeli załóżmy, zrobicie na przykład pułapkę komuś na serwerze, jest to bardzo dobry pomysł. Zrobicie taki quicksand, to nikt, czy nie ma szans już, że ktoś się z niego wydostanie. Ale w sumie to jest jedna szansa. Jak widzicie tutaj, jak się wpadnie, wam to tylko szybko zaprezentuję, bo bym zapomniał. Patrzcie na to. Weźmy sobie świnkę, zespawnujmy. Ten quicksand zabija. Jak widzicie, świnka jest niestety martwa i ta, i ta. Jaka jest możliwość ucieczki z takiego quicksandu? Kiedy wpadniecie, musicie mieć przy sobie ym, pistolet. Cześć! Już?